Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam rytuał, który bardzo skutecznie odsunie osobę, która w jakikolwiek sposób Wam szkodzi, z Waszego życia. Są dwie wersje tego rytuału. Pierwsza wersja dotyczy osoby, która czujecie, że Wam szkodzi, natomiast nie chcecie z tą osobą urywać kontaktu. Nie chcecie, żeby definitywnie z Waszego życia wychodziła. Natomiast, żeby ją zablokować, jej działania, które Wam szkodzą. Druga natomiast wersja dotyczy osoby, z którą nie macie ochoty mieć nigdy już więcej do czynienia. Definitywnie chcecie ją odsunąć z waszego życia. Czego potrzeba? Potrzeba kartki papieru, długopisu, pudełka. Ja akurat mam pudełko tutaj po świeczce. Natomiast to pudełko musi być po pierwsze nieprzezroczyste, po drugie musi być hermetyczne, a po trzecie musi nie przepuszczać wody. Musi być wodoodporne. Potrzebujecie wody, zwykłej wody z kranu. To, co jest bardzo ważne w ogóle przy odprawianiu jakichkolwiek rytuałów, jest bardzo ważne to, żeby to robić nie pod wpływem emocji. Potem Wam powiem czemu w przypadku tego rytuału. Natomiast na pewno nie w złości, nie jak jesteśmy wściekli na kogoś, na siebie, na jakąkolwiek sytuację. Wtedy się wyciszamy. Wtedy medytujemy i czekamy na moment, kiedy będziemy na tyle spokojni, żeby energia, którą włożymy w ten rytuał, nie spowodowała więcej zła niż pożytku. Kolejna bardzo ważna rzecz. Ten rytuał jest dla Was zupełnie bezpieczny. Ja absolutnie nie zajmuję się czarną magią. To są wszystko rytuały bezpieczne, które nikomu nie wyrządzają krzywdy. Tylko ten rytuał, który Wam tutaj przedstawiam, polega na tym, że zablokujecie daną osobę, jej energię w stosunku do Was. Tylko i wyłącznie w stosunku do Was. Ok, co robimy? Na kartce papieru piszecie długopisem, pamiętajcie, ani piórem. No więc co robimy? Bierzemy kartkę papieru i długopis. Bardzo jest ważne to, żeby to był długopis, a nie pióro, ani żaden ołówek, nic, co będzie w stanie się rozpuścić i zmyć wodą. Piszecie imię i nazwisko osoby, o którą Wam chodzi, oraz jeżeli znacie, to data urodzenia. Składacie karteczkę. Następnie wsadzacie do pudełka i uwaga, teraz w przypadku wersji pierwszej, czyli jeżeli chcecie tylko i wyłącznie zablokować tę osobę, czyli żeby jej zła energia Wam nie szkodziła. Powiem Wam dokładnie, co trzeba powiedzieć i również tę formułkę umieszczę Wam w opisie filmu. Mówicie tak. Proszę, aby ta osoba, i tutaj podajecie jej imię i nazwisko, ewentualnie datę urodzenia, żeby doprecyzować, o kogo Wam konkretnie chodzi. Proszę, aby ta osoba miała tylko i wyłącznie pozytywne myśli w stosunku do mnie. Niech tak się stanie.
To może być osoba z Waszej pracy, to może być osoba z Waszej rodziny, to może być Wasz sąsiad, obojętnie. Osoba, która na przykład rozsiewa plotki na Wasz temat, oczernia Was, ale nie chcecie albo wiecie, że nie będziecie mogli się z nią w jakiś sposób nie kontaktować, tak? W przypadku drugiej wersji, czyli wtedy, kiedy chcecie, żeby dana osoba na zawsze opuściła Wasze życie. Tutaj zrobię małą dygresję. Wcześniej Wam mówiłam, że bardzo trzeba uważać na to, żeby nie robić żadnego rytuału w złości, w emocjach ogromnych. Dlaczego? Ten rytuał jest bardzo skuteczny. I w przypadku drugiej wersji tej osoby rzeczywiście już nigdy nie zobaczycie. Dlatego musicie się bardzo poważnie zastanowić, czy naprawdę nigdy już tej osoby nie chcecie oglądać. Pamiętajcie, to, co się wydarza między dwiema osobami, może być nieporozumieniem, może być próbą czyjejś manipulacji. Dajcie sobie czas. Oczywiście, jeżeli dana osoba jest psychopatą, socjopatą, czy ma osobowość narcystyczną, jest manipulantem, to wtedy oczywiście jak najbardziej polecam drugą wersję. W przypadku drugiej wersji wypowiadacie takie oto słowa. Proszę, aby ta osoba, i tutaj podajecie imię, nazwisko i jeżeli znacie datę urodzenia, to datę urodzenia, aby doprecyzować, kto to jest, definitywnie odeszła z mojego życia od dzisiaj. Niech tak się stanie. Zalewacie wodą, zamykacie. Tę formułkę możecie wypowiedzieć 3 razy. Tak naprawdę polecam wypowiedzieć ją 3 razy. Dlaczego? Liczba 3 jest liczbą, która w swojej energii ma ochronę. Dlatego od razu jest to rytuał również ochronny dla Was.
I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli macie zdjęcie tej osoby, możecie to również zrobić za pomocą zdjęcia. Czyli bierzecie zdjęcie osoby, po drugiej stronie piszecie jej imię, nazwisko, datę urodzenia, składacie i zalewacie wodą, zamykacie i wsadzacie na minimum 3 doby do zamrażalnika. W ten sposób przez te 3 dni w bardzo mocny sposób energia tej osoby w stosunku do Was jest blokowana, zamykana i neutralizowana. Pamiętajcie tylko minimum 3 doby. Może być więcej, natomiast nie może być krócej. Po 3 dniach wyjmujecie pudełko zamrażalnika i wyjmujecie tak naprawdę kostkę lodu, w której jest zamrożona karteczka. Co robicie? Oczywiście najlepiej by było zrobić to nad rzeką, ale rzadko kiedy mamy taką możliwość, więc pod strumieniem wody, czy jest to zlew, czy jest to umywalka, wszystko jedno. Natomiast pod strumieniem wody rozpuszczamy, roztapiamy tę kostkę lodu i rozdrabniamy, tak, to jest dobre słowo, rozdrabniamy tę karteczkę. W przypadku zdjęcia zajmie nam to trochę więcej czasu, bo to jest grubszy papier. Oczywiście to może być też wydrukowane, czyjeś zdjęcie normalnie na papierze z drukarki, nie ma problemu. I w tym momencie jest to koniec rytuału. Pamiętajcie, nigdy, najlepiej nawet w myślach, nie życzyć nikomu źle. To jest świetny sposób na to, żeby dana osoba odeszła z waszego życia i żeby już wam więcej nie szkodziła. Natomiast zawsze wtedy, kiedy wysyłamy do kogoś złe energie, źle mu życzymy, czyli zło życzymy, prędzej czy później wróci to do nas. Dlatego po prostu to się nie opłaca.
Ok. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do tego rytuału, to piszcie w komentarzach, piszcie w mailach. Ja bardzo chętnie odpowiem na ewentualne Wasze wątpliwości. Mam nadzieję, że będę w stanie je rozwiać. I co? Dziękuję bardzo, że obejrzeliście mój film. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.